Jezus Maria, ile mamy odcinka w ogóle? Dobra, około 15 minut. Zielono, znowu zielono. Już byliśmy w tym zielonym świecie. Pokeball! Czym ty jesteś? You picked up a shiny gem. Szczerze, nie zauważyłem, że to były inne drzwi. Myślę, że mało kto zauważył, że to były. Ciekawe, czy w ogóle. Okej, kolejne moje pytanie co do achievementów. Ciekawe, czy rzeczywiście, jeżeli podeszłoby się z drugiej strony i kliknęłoby się, żeby wyjść, to ciekawe, czy rzeczywiście dostalibyśmy na przykład achievement i wyszli, tak? To są takie już rzeczy, których pewnie nie będę wiedział. Kolejne drzwi na klucz. Staram się chodzić po ścieżce, żeby nic nie przegapić. Jakaś inna muzyka. A nie, to ta muzyka się rozkręciła chyba tylko. Jakaś kostka fioletowa. Mogę do ciebie podejść? Okej, to jest jakiś mag. You found my eye? Please give it to me. Okej. Yes, I am finally restored, co? Oh, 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 I can't believe you, of all people, saved me. What's that supposed to mean? Are you here as well, little red nose? Aiding the enemy? What? The enemy? The enemy is Goat Pig. Because... Oh, oh, oh! Ha, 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 ha! I might have been lost in the woods for ages. But you are the one who is truly lost. Anyway, I am not without honor. You have helped me, so I am in your debt. Now that my vision is restored, I can use my magic. You seem to be missing an arm. Maybe I can help by removing this giant boulder in your way. Should we teleport it anyway? Away, przepraszam. Destroy it? Why not transform it? Ha ha ha! Oh, delightful. That much? Transport the giant rock into a clay pot? Ha ha ha! I will now consider the debt repaid. I am still thankful. Ja mi się zawsze język plącze. I am still thankful for bringing my eye red. I will remember that. To jakby dobrze. Mogę podnieść? O, super.
I have unblocked the path, so feel free to leave.
Okej. To jakby...
Hey, hold on. Now that debt has been repaid, you're still the enemy.
Aha, dobra.
Seeing you in such a weakened state, it would be unfortunate if I didn't
Aha.
exploit the situation.
Aha. I co do... Zobaczymy w sumie. O kurde. Oho. Jakaś dziwna animacja. Oj, złą stronę wybrałem. Ale on dużo zadaje. Próbuję sobie przypomnieć, czy fioletowe coś zmieniają, ale chyba nie, prawda? To jest i tak jeden kolor. Pytanie, jak my mamy go pokonać, skoro my tylko unikamy ataków, tak? W sensie, chyba że gramy na wykończenie. Oj, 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 oj. To będzie ciężka walka. Ciekawe. Tooltip to perform a jump roll? A, dobra, no to jest ten skok i... To jest to, tak? No. Oczywiście, że tego nie mogę zaprezentować i stracę życie. Czyli te czaszki tak dużo zabierają, tak? Inne się nie zmieniły. Oj, oj, oj. Oj, oj, dzisiaj bez formy. Ciekawe, czy to właśnie o tej bestii mówiło nam. Chociaż próbuję sobie przypomnieć tamte drzwi i chyba to nie były. Znaczy to właśnie były te, które widzimy teraz w tym całym hubie, tak? Tak mi się wydaje. Oj, to pewnie nie jest koniec, prawda? Aha, okej.
It seems you are still strong even without your arm. But you know, I don't really care about any of this. I just want to have a good time. Thanks to you, now I can. I won't forget that you helped me. It won't bother you anymore unless you bother me. Have fun in the mushroom forest. I have endured enough here without going insane. That reminds me, I'm extremely late to an appointment. See you around.
Okej, jakby... Jak to ma być... A.
Are we in the mushroom forest? There was something about this place.
No kurczę, zapomniałem. Tak samo, but I can't remember. Mushroom Forest, Mushroom Forest. No w sensie jak usłyszałem tą nazwę, to też jakoś tak znajomo mi zabrzmiała.
Gdzieś ktoś powiedział Mushroom Forest. Mushroom Forest, Mushroom Forest. Jest królik. Dobra, jeszcze nie wyjdziemy, bo chcę jeszcze sprawdzić tą ścieżkę górną, ale to chyba sprowadza się do jednego, prawda? Mhm. Ha, Mushroom Forest. Chciałem jeszcze powiedzieć, że jeżeli to ma być ten wielki rywal, to szczerze, znaczy ten pokonasz potwora, co nam mówiły drzwi, chociaż myślę, że nie, ale jeżeli to był on, to szczerze ten pająk z labiryntu był cięższy do pokonania niż ten mag. Cisza. Czy ja tego nie mogę przejść po prostu? Aha, nie mogłem, dobra. Ale ten Mushroom Forest jest ogromny. Okej. Wow! Gosh darn, you found me! It's hard hiding with such a big fancy hat. You still have 7 to 4. Naprawdę? Pytanie, czy to jest w ogóle... Czy to jest... Okej, to mają być takie... Pytanie, czy to jest dodatkowe. Jeżeli nie, to tak...
Oh, so unfair. Everyone took the good hiding places. You still have 5 to 5 to 5.
Tak. Jeszcze chyba tam po lewo jest. No dobra. Co to jest? I am the guardian of the Mushroom Forest. Jaki głos? There will come a time when we should talk. But it will not be tonight. Co jest, stary? Ale tu jest dużo creepy rzeczy. Czemu nie mogę tam przejść? Halo. Dobra, czyli to jednak nie jest easter egg, to chyba trzeba uzbierać. No dobra, no to tutaj widzę kolejnego. You found me. I don't consider myself so good at hiding as the others. But you still have four to find. No, stary, spokojnie. Tu jest kolejny. Co to jest? Czemu ty się gibiesz?
Why you found me? You still have three to find. See you around, dude.
Dobra. To jest... O, dobra. Ooh, hello! I guess you did find me. You still have two to find. Farewell. O, ten jest tańczący. Ten był spoko. Au.
Dobra, no to u góry, tak? Dwa jeszcze. Pewnie ostatni będzie jakimś koksem i mnie zmiecie z planszy. Oko, jest punkt zapisu. Czy ty jesteś jakiś przygnębiony? Good. Don't run around too much here. If you spend too much time in the mushroom forest, you might change. Okej, czyli chcemy za dużo czasu w Mushroom Forest spędzić. Jeszcze przekonał mnie do tego ten ziomeczek. Kim ty jesteś? Aha! Dobra, wiem, czemu on jest taki, bo on spędził za dużo czasu w Mushroom Forest i dlatego jest taki przygnębiony. Tutaj pewno będzie coś.
Hi! I guess you found me. You still have one to find. Bye.
Boże święty. Ale dźwięk, tu jest ostatni. Wow, you found me. I think I should re-evaluate my invisibility spell. Wow, you found all of us. We will be waiting by the forest guardian far to the west. Bardziej far niż for, ale dobra. Aha, to w ogóle można przeskakiwać tak, przyspieszając przy w ogóle tego, przy tych barierkach. Dobra, no to chodźmy do tego. Pewnie nam coś da. Po prostu. Jak nie chce z nami gadać dzisiaj. Oj, długi odcinek. Długi. Strasznie długi. Mamy chyba 20 coś tego na liczniku. Nie wiem, bo mi się to podzieliło na dwie części, ale głośnawo. Siema. Oh, I will passage you. Let me tell you that this authority optional. You're not forced to be here. This is only for those seeking answers. There will come a time when we should talk. Sure. But it will not be tonight. Okej, chcę tu iść. Oczywiście, że chcę tu iść. Oj, pewnie niepozornie tak tylko wyglądasz, prawda? Welcome to my domain. For your efforts in indulging my kin, for giving them some joy. I cannot offer you much, but I can give you a tribute in the form of an experience. This will be a challenge unlike any other, but are you willing to risk your soul? Tak. I'm neither glad nor sad. I just hope you find peace in your endeavors. Take a few steps back.
Good. Now let this happen. Things might get strange. Z kim my walczymy? Z tym ziomkiem, tak? Znaczy ja mówię, on tylko niepozornie wygląda, on jest pewnie jakiś wykokszony. Ty nas będziesz atakował, tak? Czy chcesz tam coś powiedzieć? Okej, będziesz nas atakował. Oczy mu się świecą. Jestem ciekawy, czy jeżeli to przegramy, to na przykład stracimy szansę na ponowną walkę z nim. Albo po prostu będzie to wciul ciężka. It's time to get weird. Okej, o to ci chodziło, tak? Mam nadzieję, że nie, bo jestem przekonany, że tu umrę. Ale uwielbiam po prostu Everhood w tej odsłonie. Kiedy właśnie byliśmy za światem, tak samo. Wszystkie te efekty, wszystkie te rzeczy takie porąbane, to jest taki mój vibe. Hello, human. Ale to będzie pewnie dużo do analizy, prawda? Can you see us? O co ci chodzi? O jakieś głosy? Czy to duchy? Coś... Why are you here? Czemu tutaj jestem? To jest dobre pytanie, bo tak naprawdę nic nie wiemy o Redzie. I w sumie... Oj, tutaj odskoczyłem bardzo słabo. You are hurting. To jest bardzo ciekawe. Please quit. I tutaj się trochę może potwierdzać ta teoria moja, że... Bo nie mówiłem tego wprost, ale myślę, że da się wywnioskować z tej mojej teorii, że poniekąd Red jest złolem tej gry. Ojej, oj. Jaja sobie chyba robisz, prawda? Oho.
No nie gadajcie, że w takim czymś mam skakać. Przeszliśmy! Tak jest! It seems that you are back. O kurde. No to teraz trochę tego. Chwila, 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 chwila. Przecież my zaryzykowaliśmy swoją duszę. A z tego co... Znaczy, no dobra, ja nie mówię, że to ta moja teoria jest prawdziwa, ale... Czy tak naprawdę nie ryzykowaliśmy swoją duszę jakby, nie? To jakby trochę worth. Ale jeżeli ten ekran nie zwiastuje śmierci, to trochę to się sypie tam, nie? No dobra, ale w ogóle nie wiem, co się tak naprawdę stało, bo znowu jakaś porąbana walka. A gdzie była porąbana walka w zaświatach? Czy my jesteśmy w zaświatach? Znowu? Myślę, że trochę się okaże, jak już wyjdziemy z tego. Czy będziemy rozrzuceni, albo czy po prostu będziemy nieprzytomni? Zobaczymy. It seems that you are back. To czytałem już. Did you know what you were getting yourself into? You don't have to keep coming back. We are always watching. Kto nas ogląda? I hope you're enjoying yourself. That you have something to do. Being it is not always easy. Being it is not always easy. Czym jest to? Mówię, jesteśmy dosyć kluczową postacią w tym całym świecie, bo to i w sumie też tego, to trochę też, no to akurat trochę może potwierdzać to, co mówiłem, że jakby przytrzymywanie ducha może, znaczy wydaje mi się, że ten duch był dobry, bo on tam mówił, że podzielił się na części, żeby uratować, tak, żeby ratować, a my w sumie trochę się chamsko zachowaliśmy, nie wypuszczając go. Mówię, będę powtarzał to co chwila, ale no będę wszystko próbował upychać w tą moją teorię, aż w końcu ona się pewnie rozleci na kawałki, ale being it is not always easy. Co to może oznaczać? Have you come to hear an absolute... Oczywiście, że tak. There is a risk you might change upon hearing it. Aj, powinienem też przeczytać. Aj, nie, dobra, bo kompletnie zapomniałem o tej pierwszej absolutnej prawdzie. Sometimes not for the better. Are you sure you want to hear an absolute... Tak. No to tak, to wiemy. One of them is...
You are me and I am you. Widzicie? Chwila, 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 chwila. Czy to przypadkiem, czy my nie gadamy z duchem? Czy, znaczy, nie, ja go nazywam duch, ale czy my nie gadamy z tą różową postacią? You are me and I am you. Jestem tobą i ty jesteś mną. Oj, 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 no jakby połączenie między różową postacią a Redem to jest już jakby no nie oszukujmy się, jest jakieś jest, tak? Tylko teraz się zastanawiam, kto nam to mówi. Even the ones you hate and love. Remain true to yourself. Your thoughts were never yours anyway. Take this true. It is now in your hands to truly interpret. To jest dosłownie jakby twórcy nam dali taką podpowiedź do fabuły. To jest dosłownie, te wszystkie absolutne prawdy to są po prostu podpowiedzi do fabuły. To jest It's humorous how you wanted to experience this life. We told you many times not to go through with this. You thought it would be fun, and here you are. We look forward to sitting, talking and laughing about all this when you return. When you return? Gdzie mamy wracać? Red gdzieś spieprzył. Red gdzieś sobie poszedł. Od kogoś. Jeżeli ta teoria, że my gadamy z tą różową postacią się potwierdzi, to Red w jakiś sposób nie tylko jest połączony z różową postacią, Red jest w jakiś sposób związany z różową postacią. No bo jakby, no mówi nam, jeżeli, no mówię, gadamy z nim, nie? To mówi nam, że miałeś, znaczy patrzyliśmy w przyszłość, żebyśmy siedzieli, rozmawiali, śmiali, ten... Jezus Maria. A propos tej sytuacji, kiedy wrócisz. You must go forward. Ale teraz nam mówi, żebyśmy szli do przodu, nie? O, osiągnięcie Second Absolute Truth. Czy my dostaliśmy? Okej, to może byłem tak wciągnięty w tą grę wtedy, że tej pierwszej prawdy nie zauważyłem. We will let you return to your world. To było ważne zdanie, bo to znaczy, że nie jesteśmy teraz w naszym świecie. We hope you find what you were looking for. Nawet nie wiem, czego szukamy. Pewnie szukamy po prostu... Nie wiem, czego może szukać Red. Może jakiejś też prawdy. You must now leave. To zabrzmiało jakby... Znaczy... Wiecie, ten różowy duch nas nienawidził, nie? Różowy duch, znaczy odbicie, nie mówię, że to jest ten różowy duch. Nasze odbicie nas nienawidziło, prawda? A tutaj ta postać tak się trochę subtelniej i tak wyrafinowaniej, i tak trochę normalniej po prostu do nas powiedziała, jakby nie była na nas wkurzona, więc czy to są inne postacie?
Chyba że my nie gadamy z duchem, ale z kimś bardzo podobnym. Dobra, to teraz mi przyszło do głowy, że Red należał do jakiejś tam, może nie rodziny, ale w jakiś sposób był tak związany mocno jak rodzina z tymi duchami i zdradził jednego z tych duchów, tego różowego, a teraz gadaliśmy z innym duchem i ten duch nam mówił, że no w ogóle jakby trochę lipa, że nas zostawiłeś, ale no wiesz, zawsze chcę dla ciebie jak najlepiej i w ogóle takie, wiecie, miły po prostu i wydaje mi się, że to nie mogą być te dwie postacie, nie? Welcome back. I hope you enjoyed that experience. You strike me as an adventure sort. Take this precious gemstone. It might be useful someday, but maybe not this day. Wszyscy mówią, może nie dzisiaj. Rubin. Okej, co do tej maski. But it will be not be tonight. To teraz tak. Dostałem komentarz od widza Errora, że w pewnym momencie, gdzieś pod koniec gry, warto, znaczy, bo on mówił a propos wracania się do tego tańczącego pubu, nie? To a propos wracania się powiedział mi, że pod koniec gry warto byłoby się wrócić w pewne miejsce. Nie? I że powinienem wiedzieć, kiedy powinienem wrócić w pewne miejsce i w jakie miejsce. I wydaje mi się, że to może być miejsce, w którym warto byłoby wrócić, bo jeżeli nam mówi, że nie dzisiaj, no to może pod koniec gry będzie ten dzień, nie? W sumie nie wiemy, kiedy w tej grze dzień upływa, no. Jesteśmy sobie po prostu i przemierzamy świat. Możemy pływać? Okej, coś tak. Czy ja chciałem iść na dół, nie? Ale chyba nic z tego. Heh.
You really stepped into something bad now.
No nie. Co to jest? Ale kurde.
No to się teraz zastanawiam. Ojej, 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 ojej. Ale jestem głupi, ale jestem głupi. Miałem zapis przed chwilą. Miałem zapis przed chwilą. Wystarczyło po prostu wtedy skończyć odcinek, bo mamy pół godziny na liczniku i się w cholerę dużo działo. I ja was z całego serca przepraszam. Mi się serce kraje, że to muszę robić. Ale no sorry, no jakby... Ale muzyka. Dobra, jakby... No musimy skończyć odcinek. Nie chcę robić 50-minutowego odcinka, żeby po prostu... No żeby was nie zanudzić. Tak 50 minut Everhood, kiedy każdy odcinek ma 20 minut, no trochę tak słabo, nie? Więc bardzo was przepraszam, ale ten odcinek musimy skończyć. Dziękuję wam z całego serca. W tym odcinku działo się niemiłosiernie dużo. Nawet nie wiem, co ja dam na miniaturkę. Muszę w ogóle pomyśleć nad tym, ale dziękuję wam bardzo. Widzimy się w szóstym odcinku. To jest odcinek poniedziałkowy, więc widzimy się w czwartek o 10. Swoją drogą warto zaglądać do harmonogramu w opisie kanału, a w przyszłości na Discordzie, bo aktualizuję go na bieżąco, więc jeżeli coś jest tam, to to będzie. Dzięki wam wielkie jeszcze raz. Cześć.